38. Międzynarodowy Festiwal Hajnowskiej Dni Muzyki Cerkiewnej przechodzi do historii. Za nami zmagania konkursowe, przed nami ogłoszenie wyników, koncert galowy w Hajnówce i w Białymstoku. W tegorocznej edycji udział wzięło w konkursie 27 chórów i 28 chór, który zainaugurował festiwal. Festiwal przebiegał w formie konkursowej. Występy były oceniane przez międzynarodowe jury, które chciałbym Państwu w tej chwili przedstawić. Przewodniczący jury profesor doktor habilitowany Włodzimierz Wolosiuk. Pracownik naukowy Katedry Prawosławnej Teologii Praktycznej Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej. Ksiądz profesor doktor habilitowany Grzegorz Pecka, kierownik Katedry Dydaktyki Muzycznej Instytutu Muzykologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego imieniem Jana Pawła II. Ksiądz doktor Aleksander Barnea, doktor teologii, adiunkt Katedry Muzyki i Ceremonii Cerkiewnych Uniwersytetu Aleksandra Jana Kuza w Jasach, Rumunia. Oleg Owczannikow, dyrygent chóru Metropolitarnego Okręgu Rosyjskiej Prawosławnej Cerkwi w Republice Kazachstanu, Kazachstan. Aleksander Brandaus, utytułowany dyrygent chóralny, absolwent Katedry Dyrygentury Chóralnej Łotewskiej Akademii Muzycznej, Łotwa. Ksiądz protodiakon Bazyli Dubec, dyrygent chóru duchowieństwa diecezji białostocko-gdańskiej, Polska. Ireneusz Lawreszuk, magister sztuki, muzyk, wokalista, nauczyciel dyplomowany Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Bielsku Podlaskim. Ksiądz doktor Dmitrij Bolgarski. Doktor teologii oraz historii sztuki, zasłużony działacz sztuk Ukrainy, Ukraina. I ksiądz doktor Anatolij Nienartowicz, sekretarz diecezji grodzieńskiej, Białoruś.
Zanim oddam głos przewodniczącemu, który ogłosi wyniki, chciałbym, korzystając z okazji, serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do sprawnego przebiegu festiwalu. A teraz proszę profesora Włodzimierza Woloszczuka, przewodniczącego jury, o odczytanie protokołu jury. Proszę bardzo.
Chrystus Woskresie. Ekscelencjo, szanowni przedstawiciele władz samorządowych, drodzy dyrygenci, wykonawcy i zebrani Państwo. Bardzo dziękuję, księże dyrektorze, za udzielenie mi głosu. Jako przewodniczący jury 38. Międzynarodowego Festiwalu Hajnowskiej Dni Muzyki Cerkiewnej mam zaszczyt przedstawić publicznie spostrzeżenia moje własne oraz moich znakomitych profesorów, naukowców i dyrygentów. Na początku chcę jednak zaznaczyć, podziękować przede wszystkim dyrygentom i zespołom przez nich prowadzonych za prezentowanie bądź zaprezentowanie nowości repertuarowych, zarówno w zakresie monodii, tak zwanych raspiewów i twórczości autorskiej, to jest kompozycji, a tych ostatnich było w tym roku wiele. Nasze decyzje nie są wynikiem antagonistycznej postawy czy pogardy dla dyrygentów, lecz biorą się one z obiektywnego oglądu. Mamy nadzieję, że ogłoszone wyniki będą czynnikiem usprawniającym pracę z zespołami w kolejnych przesłuchaniach konkursowych. Przechodząc do odczytania już rezultatów, chcę bardzo serdecznie podziękować moim współpracownikom, oczywiście dyrektorowi za zaufanie oraz członkom jury za wnikliwe oceny i mam nadzieję rzetelną pracę, bo takowa jest. I tak, w kategorii chórów parafialnych wiejskich drugie miejsce otrzymuje chór Parafii Prawosławnej Opieki Matki Bożej w Dubiczach Cerkiewnych pod dyrekcją Anny Antoniuk. Prosimy, Aniu.
Pierwsze miejsce w kategorii chórów wiejskich otrzymuje chór parafii prawosławnej Wniebowstąpienia Pańskiego w Orzeszkowie pod dyrekcją Ewy Surel. Prosimy, Pani Ewo. Następną kategorią będą chóry parafialne miejskie, chory gorockie, przychodzkie. Wyróżnienie otrzymuje arcybiskupi chór Monasteru Świętego Ducha w Wilnie pod dyrekcją Tatiany Skorowodko. Prosimy panią dyrygent. Trzecie miejsce ex aequo otrzymuje zespół wokalny Cantus Delicium, Pyrzyce, Polska, pod dyrekcją Tomasza Szutkowskiego oraz chór Angelos Parafii Prawosławnej Świętego Ducha w Białymstoku pod dyrekcją Ireneusza Lawreszuka. Drugie miejsce w kategorii chórów parafialnych miejskich otrzymuje chór parafii prawosławnej świętych Cyryla i Metodego w Wołkowysku na Białorusi pod dyrekcją Jeleny Józwy Matuszki. Pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymuje fiński prawosławny chór kameralny Helsinki, Finlandia, pod dyrekcją Iryny Czerwińskiej-Matsi.
Congratulations.
Thank you.
Yes, very nice.
Thank you very much.
Yes, and invited again.
Oh, thank you very much.
Kolejną kategorią to są chóry dziecięco-młodzieżowe, a więc przyszłość naszego festiwalu i w ogóle śpiewu cerkiewnego. I tak, trzecie miejsce w tej kategorii otrzymuje chór dziecięco-młodzieżowy parafii Hagia Sofia w Białymstoku pod dyrekcją Adama Tokajuka. Drugie miejsce chór dziecięcy Soboru Świętej Trójcy w Hajnówce pod dyrekcją Justyny Marczuk. A, to ciągle jest. Ostrożnie, ostrożnie się. Pierwszą nagrodę jury przyznało w tejże kategorii dziecięco-młodzieżowej dziecięco-młodzieżowemu chórowi Wstrecza z Mińska na Białorusi pod dyrekcją Ludmiły Litoszyk. Przechodzimy do kategorii chórów akademickich. I tak trzecie miejsce otrzymuje chór studentów przy Prawosławnym Ośrodku Szkoleniowym w Smoleńsku w Rosji pod dyrekcją igumenii Elizawety Kisielewej. Drugą nagrodę otrzymuje męski chór Sankt Petersburskiej Akademii Duchownej Rosji pod dyrekcją Maksima Kalinina. Pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymał chór kameralny Crescendo Krzywy Róg Ukraina pod dyrekcją Wiktorii Siergiejewnej.
Prosimy pana starostę o wręczenie nagrody.
А я вчера говорил, что будем награждать вас.
Мне очень Я вам благодарю.
И за это многое лето Большое-большое спасибо.
W kategorii chórów innych trzecie miejsce. Trzecie miejsce ex aequo otrzymują chóry bracia Baruch z Belgradu pod dyrekcją Stefana Zekicza oraz chór Jedzinstwo Kotor z Czarnogóry pod dyrekcją diakona Michajlo Lazarewicza. Drugą nagrodę w tejże kategorii otrzymuje zespół wokalny Swirel z Mińska na Białorusi pod dyrekcją Świetłany Koncewicz. Pierwszą nagrodę jury przyznało chórowi męskiemu Logos Ryga Łotwa, dyrygent ojciec Joann Szenrok. Prosimy. Grand Prix 38. Festiwalu Hajnowskich Dni Muzyki Cerkiewnej otrzymuje chór Kijowskiej Akademii Duchownej pod dyrekcją księdza archimandryty Romana Podlubniaka.
O wręczenie nagrody prosimy burmistrza miasta Hajnówka. Proszę bardzo.
Serdecznie pozdrawiam. Готовьтесь к последнему приходу и пригласим вас, чтобы были членом жюри. Это 6 тысяч złotych.
Proszę Państwa, ponadto jury przyznało wyróżnienia za kultywowanie muzyki cerkiewnej zespołowi wokalnemu Capella Russica Berlin, Niemcy, pod dyrekcją Iryny Brocker-Aristowej. Drugie wyróżnienie za rozpowszechnianie tradycji śpiewu cerkiewnego jury przyznało chórowi Majowy Kwiat Mińsk na Białorusi pod dyrekcją Lilii Siemanczuk. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Chrystus Woskresie.
Gratulujemy nagrodzonym. Dziękujemy wszystkim Państwu za przybycie. Życzymy, żeby Państwo wywieźli z Hajnówki jak najlepsze wspomnienia, najlepsze takie duchowe przeżycia, które staraliśmy się tu Państwu dostarczyć. Do zobaczenia za rok.